I mnie to nie obchodzi. Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Kostekk, jest ze mną Grzesiek.
Dźbinda.
Jojo.
O.
Und jak jest my? Wir spielen
Dobra, już się nie popisuj, okej?
Battlefielden Battlefielden 3.
O.
No. Czyli po naszemu gramy w Battlefielda 3.
Nic fajła. No co ty?
Tak, stoper leci, leci, dobrze.
Każdy myślał.
Mapka, operacja Metro, nice. Ten. Wsparcie. P90. Profilaktyczny Grinic. O kurde! Gdzieś ty zwiał? A ty tu jesteś, skubany.
No i spokojnie, jeszcze nigdzie nie zwiewam.
No i tak chwilowo staty 3-1, Grzesiek dopiero co dołączył.
O, dzięki. O panie.
O lol, wchodzimy w lekki mordor tutaj. Tam są, biegają, skaczą, same kuśki im widać.
Kurde. A tu granat.
Zabiłem!
Ja pierdziu.
Morduj tam, morduj!
No zrespiłem jednego.
10 tysięcy wybawiciel, lol. Jaki mordor, a co do P90, nice. Widzisz, Grzesiek, tak się gra. Umarłeś?
No, no, no. Tylko zastanawiam się, jaką broń wziąć.
Ajajaj. A jakie masz?
M16A3, M416, KH-2002, FAMAS, AUG, A3 i tamte jeszcze miniacze i strzelby.
M416.
To standardowo sobie
Lol, to P90 tak dziwnie wygląda za cogiem. No to taki duży celownik, a małe pimpadło.
Pinpad.
Wiesz, lubię pimpać.
Skąd ściągnąłeś ten tekst? O, tam jest ktoś do zrespienia? O, panie.
Zabiłem! Tam jest kolejny!
No a ja padłem.
Zabiłem! Padłem!
Położyłem się. A tu lag. Oczywiście.
Tak, zwalaj na lagi. Ej, czemu tam ten typek ma 146 do 28?
Bo trochę przykoksił. Na farcie.
Ale dama ze mną nie ma.
O kurde. Snajper jakiś.
Snajper tutaj? Kurczę!
No nie wiem, no coś mnie walnęło.
No, ja bym wolał wyjść sobie na wierzch. Czy na zewnątrz.
A kto by nie wolał?
Tam Biją mnie!
Ujoja, 9-3, nawet nie wiem kiedy.
Czekam na kogoś. O, jest!
Ej, umarłeś. No Jezu!
Nie zauważyłem.
I muszę znowu zapitać z tego rozstawienia.
Kurde, zrespili mnie.
O, teraz mi to mówisz? A, niedźwiedź.
Ale... Nie, niedźwiedź, niedźwiedź, nie.
No. Tam mi ktoś zwiał.
Dobrze, już.
Czyżby tutaj? No gdzie? Kto mnie tu bije? O kurde, i mi go zabili. Gry nic. No nie! I kto mnie widział? Ej, runda się kończy.
No.
Przegraliśmy.
Haha.
Ajajaj, było tak sympatycznie. Ale spokojnie, to jeszcze nie koniec odcinku. Tak, i właśnie już wróciliśmy.
Nie no, to już koniec.
Z Grześkiem sobie już wróciliśmy z zielonej szkoły. Tak, oczywiście.
Oj, a ja.
Było bardzo sympatycznie.
Bardzo sympatyczna pogoda.
I zaczynamy ponownie nagrywanie. Tak, super sympatyczne. Codziennie deszczu tyle, że tak.
No to...
Dobra, widzimy się w następnej rundzie, nie ma takiego bata. Dobra, wracamy w kolejnej rundzie. Grzesiek coś wpitala, nie wiem co, ale smacznego.
Wcale nie.
Ale smacznego, smacznego.
Ale dziękuję.
To mogę wysadzić? Nie podchodź tam, tam jest mój granat.
O ta. Nie zauważyłem. Trzeba było RPG wziąć.
Nie mam RPG. W Sparcie nie ma RPG.
Ostrzegawcze strzały, wiadomo. O panie, chodź tutaj.
Dzida, szybko jeszcze przejmę.
Tak, ty.
Nie przejąłem. Sekundy. Dobra, przy B już są, to trzeba się tutaj ładnie bronić.
Chciał z tobie.
Tutaj taki claymorek.
A masz. O panie.
Oczywiście P90.
Kawałeczek, jestem za tobą. Reanimacja. Czy pewnie szybciej dednę, ale...
Cicho, nie mów tak.
Znając mojego farta, o tam już ktoś dead.
Czasem tobie idzie lepiej niż mi. Ale tylko czasem. Ej, coś tu wybuchło i kasa tutaj poleciała.
Dobrze, właśnie dobrze powiedziane. A tam są raczej na górze wrogowie.
Camp Masterzy. Dobra, dzida.
O ta. Dołem?
No, no, no. Czekaj.
O panie.
O, w dupę. Czekaj, czy tam ktoś będzie sympatyczny?
Dobrze.
Jest! Widziałem go i go zabiłem! Daj mi życiu, daj mi życiu!
Czekaj. Nie.
Plecy!
Kurde, zablokowałeś mnie.
Co ja ci zrobiłem?
Szczelna taka opa.
Battlefield. Co to się wiadomości ogląda?
Tak. A co, niesympatycznie?
Bardzo nie.
Ej, lol, gdzie są wrogowie?
Nie. Piszę.
Chyba nad nami. Tam jest wróg, kurde! Stashiren. Ej, granat, uważaj.
O!
Za ścianą granat. No, już wybuch, spokojnie.
Zostań tutaj może. Dostaję dużo punktów za ciebie.
No dzięki, wiesz?
Nie, nie ma sprawy oczywiście. Przepraszam bardzo.
Lol, znowu zabiłem.
Jak to się stało?
<laughs> Ej, chyba umarłeś.
Zdaje ci się.
No a teraz przynajmniej Dzida na górę.
Już dla mnie to nic nowego. Za każdym razem biorę inną broń.
Za każdym razem.
Dobra, już stop, stop.
Nawet nie zacząłem.
Ja, no, dupa. Chciałbyś może dalej. No, suń się ty.
Już idę.
Strzel. O panie.
Ludzie, bardzo pro mi idzie.
No.
Szybko reloading, tam jest wróg.
Chciałbym powiedzieć to samo. No, nie ruszaj się.
No, przejmujemy to B. Ty też przejmujesz? No padłem, ej.
Ej, no, już chciałem się zrespić. Dobra, chodź na mnie. Kolega.
Wybacz, ale zrespię się na C, bo bliżej do akcji.
Ale bezczelny.
Nie, dobra, zrespię się na tobie.
No. Dostałem 10 punktów, dziękuję bardzo.
Gdzie ty jesteś? To jest majątek.
Kostek, jesteś...
Pieniążki.
<laughs> Jesteś maszyną do ubijania punktów.
Nie ma za co, wiesz?
No ja wiem, ja wiem.
Wiesz, ten 11 level to dzięki mnie nabiłeś.
W końcu za coś ci płacę, nie?
Ty mi nie płacisz.
Wiem.
A ty szujo.
Zamknij. O, tu są frajery.
I chorobo.
Idę ich zrespić. Kurde, dajcie mi chociaż jednego. Jezu Chryste, granat. No tutaj grenadesami nawalają.
No, chodźcie tu, chodźcie. No co ty? Nie mają nic innego do roboty.
Ja pierdzielę, zginę teraz.
Ej, czemu mi w plecy coś robiło?
No dzięki.
Ej, czemu masz więcej punktów ode mnie, a nikogo nie zabiłeś?
O.
Dawaj go, pięknie. Zabiłeś go?
Kogo?
Nie wiem, widziałem, że kogoś...
Ja tutaj zdobywam punkty i robią mi niedźwiedzie.
Widziałem, że kogoś tam cisnąłeś trochę po kuśkach.
No człowieku, ile razy już mnie zabili? Tyle niedźwiedzi. O panie.
Ej, lol, jakiś trup zaczyna tańczyć breakdance'a. Ej, lol!
Dobra, czekaj na tobie. Już jestem. To jest niezbyt przyjemny widok.
Tam ich widzę.
Kostek, możesz się odsunąć.
<laughs> No, ale...
No, suń.
Cicho. Jeszcze nic nie zrobiłem.
Nie no, granat mam pod dupą.
Zacznij.
Uważaj tam na plecy.
Snajperka.
Jakby kogoś zabiłem.
A ja nie.
O, znowu kogoś zabiłem.
To nie gin przez 3 sekundy. Dobrze?
Szybko, szybko.
Da się zrobić?
Da się, da się. A da się. Z pozdrowieniami dla Adama, kaca z naszej klasy.
To...
I dla jego sympatycznego kopcia.
O, bardzo ja.
Ej, strzelają do mnie. No w dupę.
Ale skąd?
Możesz mnie zrespić?
Nie.
Dziękuję.
Proszę bardzo. Tam są frajery.
Tam są. LOL!
Przepraszam.
<laughs> Punisz leci, frajerze.
Przepraszam.
Punisz.
Nie mogę cię zrespić, sorry.
Punisz. Dobra, to nie gin. 7, 6, 5.
Przepraszam. Chciałem sobie.
Dobra, dobra. Wiesz, punisz będzie to.
Zabiłem!
Kurde, gratuliren.
Jest! Ile punktów? 225. O panie.
Mordo, resp się na mnie.
No tak, no to jeszcze 5 sekund.
Ja tu sobie z drugiej strony wyjdę.
Nie, zrespię się na kimś innym. Nie dam ci tej satysfakcji. Tych punktów.
No weź, ale ja chcę pieniążki.
No, pieniążki. Z YouTube'a. O panie, granat. Może mnie ktoś zrespić? Jak oni się odzywają?
Niestety. LOL! Granat padnij, jeb! Padłem.
O, no, padłeś, padłeś.
5-2, niesympatycznie. LOL, ty masz 500 punktów więcej ode mnie.
No, nic dziwnego. Zalety gry z szturmowcem.
Ja jestem wsparciem.
No. To nie za bardzo wspierasz.
<laughs> Ha, dobry Jokas, dobry, dobry powiem.
Panie, apteczka.
Ej, chodź dołem, tutaj, lewą stroną, cofaj.
Nie.
No dobra.
Zabiłem.
Ej, wiesz, że tam ci plecy zaraz będą robić.
Nie zrobią, panie, bo ja stąd uciekam. I co? Wyszedłem z tego cało. Mam jeszcze 2-6 w dodatku.
Jak ty dwóch zabiłeś?
Gdzie ty jesteś?
Leżę na schodach.
A ja zszedłem na dół, no. Kurde.
Kurde, granat bardzo blisko.
No, nade mną.
Dobra, idziemy na dół.
O człowieku, ile tutaj ludzi. O panie. Ty, o co?
Kurde. Coś tu się niesympatycznego dzieje. Kurde, Grzesiek, zgubiłem cię.
Jestem na schodach, Boże święty.
Czuję się tutaj osamotniony.
Skąd oni strzelają?
O w dupę!
Blaszka.
O w dupę!
Nie będę go respił, bo niedźwiadka zrobi.
Ha! Zabiłem cię! Jak się teraz czujesz?
Co?
Kurde!
Myślałem, że... Dobra.
Nie, nie ciebie, spokojnie.
Zauważyłem, dziękuję bardzo.
Kurde!
O, asysta.
Dobra, jeszcze trochę tutaj popykamy sobie sympatycznie.
Wyszedłem z tego cało. Bardzo sympatycznie z tego wyszedłem.
Masz ammo.
Dzięki, dzięki. O panie!
Ło, ile zaopatrzenia dostałem.
Nie chciałem aż tak daleko iść.
<laughs> Cofaj!
Powrót. Poczekaj tam, nie idę.
Dobra, to się wycofam specjalnie dla ciebie i pójdziemy tutaj, gdzie ja chcę.
Nie.
Kurde, cały odcinek będziemy tutaj na tych schodach siedzieć. No i padłem jeszcze!
Kurde, co jest? Ja strzelam na oślep w ogóle.
<laughs> Zabij go, zabij!
Ja? O, panie, kolejny. A nie, nie. Gdzie ty jesteś?
Tutaj, chodź, widzisz mnie tutaj, gdzie ty? A tam, chodź tam.
No nie widzę cię. Co za pytanie bezczelne takie. Iść tam? Nie, nie idę. Ja chcę mieć asystę.
Zabiłem!
Jest asysta.
Po co ci asysta?
No lepsze to niż dednąć po prostu.
Kurde, granat.
5, 4.
No i padłem!
Kurde, panie.
Resp się na tym Sejzurę albo coś. O, ktoś mnie zrespił sympatyczny.
Nie.
Dobra, dzida, bo mi tu kartony zniszczyli.
Co ty, Hanka jesteś?
Nie, bo od kartonów bym umarł. Giń, szujo! Jaka choroba jedna.
Panie, tam są ludzie. Ty, gdzie ty jesteś?
O Jezus Maria.
Chodź tutaj.
Dobra, jeszcze jedna apteczka przetrwała.
Wspomóż tutaj nas.
No ja was tutaj wspomagam.
Tam. Mhm.
No dobra, padłem.
To idę. Idę, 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 idę.
Szybko zdążysz, uważaj, bo tam gościu z kuszą czai się. Dzida, kurde.
Niech się czai, powodzenia. Chodź. Kurde, granaty.
Trybik 12 jest offline. Kurde, ile granatów.
Grenade.
Dobra, ja bym tam tak, najpierw wyszedł, granat.
Teraz znowu.
O Jezus Maria.
Jestem, jestem. Uważaj, przygotuj się do niedźwiedzia.
No nie, prawie go zdjąłem z pistoletu. Już chciałem strzelać.
No dobra, przynajmniej mi punkty dałeś.
Jakie dostosuj? Co ja znowu odblokowałem, ja się pytam.
Się chwali.
A kobrę, nice.
Szybciej.
Co ja mam zrobić? A, no to na Aha. Sejzurę też nie żyje. Dobra, szybko, szybko.
Po prostu się Gdzie ty biegasz? Bezczelny taki.
Co, masz coś do mnie?
No. Feeder taki. Czekaj, czy... Panie, co pan?
<clears throat> Kaszek.
Kurde. Jaki przepuść mnie pan.
A czekaj, tutaj ammo.
No i ten mi zgarnie. A nie, nie zgarnie. Myślałem, że mi zgarnie. Reanimacja.
Dobra, idziemy tędy, idziemy tędy.
No. Zgiń sobie, proszę bardzo. Daj mi punkty. Daj mi pieniążki.
Jezu, ale ty jesteś spokojnie. Jeszcze dostaniesz.
Daj mi pieniążki. Grenade. Daj tą skrzynkę przez.
Leży tam, leży. Tutaj.
Wyrzuć skrzynkę. Gdzie jest skrzynka?
Tu jest, no to. Masz jeszcze jedną.
Nie, wystarczy jedna. Grenade.
Oj, bardzo niesympatycznie się...
Zaopatrzenie.
Zniszczyłem ładunek jakiś. Zraniłem kogoś. Mam granata na ryju.
Kurde.
<laughs> Jest, zdążyłeś.
Co jest?
Jeszcze jeden, uważaj.
Kurde. Panie.
Lol, skąd tu się biorą granaty?
O. Rzuciłem. Tu jest apteczka w razie czego.
Ej, lol, byłem schowany i mnie zabili. Ej, zresp mnie jak możesz. Ja tam wybiegłem na schody.
Nie. Co ty nie powiesz, byłem cały czas za tobą. Dobra, suń. Bo ja teraz ginę. Za długo już się szlajam na tym świecie.
Czekaj, rzuciłem... <laughs> No właśnie.
Nie.
A ja tu robię Mission Impossible.
Tak, mhm.
No nie! Tu ładnie granatami rzucałem.
O. O, jest przeciwnik.
Możesz mnie zrespić czy nie?
Ale inny mnie... Zrespiłem cię. O nie, to był przeciwnik. Jest, zabiłem wroga pistoletem pierwszy raz.
Dobra. Człowieku, pozdro.
Chyba. O, dzięki.
No nie, to posrana gra. Ile to już trwa?
Schodzę za ścianę.
To już trwa 18 minut. Dobra, taki Mordor na schodach, tak będzie się nazywało.
O panie, czekaj, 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 czekaj pan.
Bez kitu, Mordor na schodach, tak będzie się nazywał odcinek. Czemu ja znowu tu na dole jestem? Mój trup ciągle spada?
Chodź. No bo zlatujesz z tych schodów.
Jestem.
Przebiegam.
Jakie te staty? 7-5. Nie wiem, kiedy ja tych 7 zabiłem.
Kurde.
I tam same łby im widać. Dobra, dzięki za oglądanie, to by było na tyle.
Dobra, 3000.
Był ze mną Grzesiek. Po co mnie respi ktoś?
Byłem,
Tak byłeś?
byłem.
Ach, choroby jedne, tu się nie da grać. Trzymajcie się. Łapkujcie, subskrybujcie najlepiej, tak.
Żółty magiczny guziczek, tak, ja.
Jaki?
Żółty magiczny guziczek. Nigdy nie oglądałeś JJ Jokera.
Oglądałem, oglądałem.
Właśnie to.
Już nie ma co tam oglądać.
Już no life'iłeś w Minecrafta, to
Codziennie.
i specjalnie.
25 godzin na dobę.
No.
Dobra. Trzymajcie się. Na razie.
Jo.
Jeszcze... A i myślałem, że zabiję. Dobra, na razie.
Opa.
Nara, pożegnaj się ładnie. No pożegnaj się.
No tak, byłem, mówiłem już.
No to nara.